Szanowni Państwo, Monika Butryn dla Telewizji Niezależnej Lublin. Zostałam poproszona o spotkania takie z Państwem w formie elektronicznej, zdalnej przez najbliższe tygodnie. Jestem poruszona, pewnie tak samo jak Państwo, tym, co się dzieje, zaniepokojona, ale także zwyczajnie zmuszona do refleksji i zastanowienia. Jako człowiek, jako matka, jako kobieta, jako przedsiębiorca prowadzę od 15 lat jednoosobową działalność gospodarczą i każdy z nas znalazł się w tym momencie w sytuacji podbramkowej, trudnej, nieobliczalnej, zupełnie dla nas nowej, ale także sytuacji, która zmusza nas do ogromu autorefleksji, refleksji ogólnie, globalnie, refleksji, która nasuwa ogromną ilość uczuć, które są dla nas może nie nowe, ale w jakiś sposób zostały na nas zrzucone nagle. Negacja, ignorancja. Są tacy, którzy negują tą sytuację, mówią, ale to za tydzień, za dwa skończy się. Są tacy z Państwa, którzy ignorują, dalej wychodzą, spotykają się, biorą udział w mszach, spędach, typowych zakupach wielogodzinnych, gdzie spędzają Państwo w dużych skupiskach ludzi, bez obawy narażającej się na nie tylko zarażenie kogoś, ale przede wszystkim beztroskę, która powoduje, że jesteśmy stale w stresie, napięciu. Każdy z nas przeżywa to na swój inny sposób. Oczywiście każdy z nas przeżywa to w sposób taki, jaki umie, jaki zna, jaki jest dla niego osobliwy i wyjątkowy. Tak jak powiedziałam, pojawia się stan ignorancji, stan negacji. Pojawia się też stan akceptacji tego, co jest, świadomości tego, co jest.
I swoistej konsternacji, bo też część z nas jest po prostu zszokowana tym, zaskoczona. Ja sama, która jestem racjonalistką i stąpającą do bólu po ziemi, uważam, że nie przewidziałabym takiego scenariusza science fiction, filmu i grozy, i komediodramatu, i filmu, który odgrywa się po prostu z naszym udziałem w roli głównej. Nie przewidziałabym tego i tak jak Państwo, jestem tym głęboko zaskoczona. Nie wiem, co się wydarzy, nie wiemy, co się wydarzy. I dlaczego zmierzam? Otóż będę się z Państwem chciała spotykać regularnie. Dzisiaj jest to tylko taki wstęp, nie poruszający konkretnego zjawiska, ponieważ chciałabym tylko słowem wstępu powiedzieć, dlaczego się tu pojawiam. I właściwie w tej przedziwnej scenerii będę chciała poruszać z Państwem różne tematy bieżące, życiowe, może czasami będą one odskocznią od tego, co się dzieje. Niekoniecznie będą one tak poważne i tak bardzo, bardzo smutne jak dziś, ale jestem przekonana, że dojdziemy również do takiego etapu, kiedy pojawi się w nas, będzie w nas wdzięczność za to, co się stało, dlatego że zmusi nas to do ogromnych właśnie zmian także w podejściu do swojego biznesu, do swojego życia, do swoich bliskich. Czytając czasami fora, widzę, jak w ludziach kipi złość, bunt, agresja, jakaś niezgoda na to wszystko. Piszcie Państwo, jak sobie Państwo z tym radzą, jak możecie może podzielić się swoimi jakimiś sposobami, swoimi metodami, swoją bezsilnością, bo tego też nie ma co wykluczać i nie ma co się z tym bić, że jesteśmy bezsilni, że jesteśmy zupełnie, zupełnie bezradni w tej sytuacji, ale także zachęcam Państwa do tego, żebyśmy wspólnie starali się siebie zrozumieć. Nie szukali w drugim człowieku po prostu spraw, które dzielą, tylko pomyślmy, że jesteśmy teraz na tym samym wozie i że możemy być pod tym wozem, z drabiną na wozie, bez drabiny na wozie, z punktem zaczepienia, bez punktu zaczepienia.
Że jesteśmy absolutnymi w tym momencie ludźmi, którzy globalnie, zupełnie cały świat jest w tej samej sytuacji i może pojawi się z czasem w nas wdzięczność za tą sytuację, za taką lekcję, opamiętanie, za to, że zostaliśmy zamknięci i zmuszeni do refleksji, pewnie nad którymi pochylić się jest trudno, bo często są one gorzkie i często są one bolesne. Tylko że może ta wdzięczność pojawić się dopiero, kiedy to wszystko troszeczkę dojdzie do normy, do ładu, do jakiegoś spokoju. W tym momencie wszyscy w jakiś sposób podlegamy jakiejś pauperyzacji, zubożeniu, ale nie tylko w kontekście ekonomicznym, gospodarczym. Myślę, że z jednej strony także odsłania ta sytuacja nasze słabe punkty. Ubożejemy, dlatego że odkrywamy złość, odkrywamy agresję, odkrywamy bezradność, odkrywamy słabość swoją, odkrywamy, że nie jesteśmy tacy bohaterscy, jako sobie myśleliśmy, ani tacy silni, jako sobie myśleliśmy. I to jest swoiste zubożenie nas, upokorzenie, zamknięcie w domu. Nie wiem jak Państwo, ale ja czuję się jak w więzieniu, ponieważ mam bardzo silną, rozwiniętą poczucie takiej niezależności, wolności silne. W związku z tym ja zamknięcie znoszę bardzo psychicznie źle. Szukam zajęć, staram się o różnych rzeczach pisać, poruszać, chociaż jest mi często bardzo trudno wrócić do tego, żeby się umyć, ogarnąć, ubrać i udawać, że jest bez zmian. Więc będziemy się może spotykać tutaj i prowokować jakieś tematy do rozmów, do dyskusji, ale bardzo Państwa proszę o ograniczenie w tych dyskusjach nienawiści, żalów, złości, bo wydaje mi się, że w tym momencie to nas właśnie zubaża najbardziej. To nas najbardziej dewaluuje, odsłania. Ta taka zbiorowa panika, która doprowadza do tego, że zaczynamy myśleć tylko o sobie, jak wyzuć się ze złości, jak tę złość przerzucić, jak tę odpowiedzialność przerzucić na kogoś. W związku z tym Próbujmy w tym czasie trudnym, dziwnym, niepokojącym, nie wiadomo kiedy się kończącym, spróbujmy pomyśleć o tym, drodzy Państwo, jak możemy zacząć od siebie, na własnym polu, we własnym domu, być lepszym człowiekiem, bardziej cierpliwym, bardziej kontrolującym swoje emocje, swoje uczucia, nie raniącym, nie wytrząsającym się nad światem, bo teraz nam nic to nie da. Absolutnie każdy jest ponad tą sytuacją, w tym sensie, że każdego tak samo ona dotyczy. Czy kupisz 30 pak makaronu, czy kupisz 100 opakowań papieru, jesteś tak samo zagrożony, jesteś tak samo bezradny, jesteś tak samo narażony, jesteś tak samo zamknięty, jesteś tak samo uwięziony, jesteś tak samo ograniczony, więc nie pokazujmy w tym czasie swoich głupich, takich prostych, prymitywnych zachowań. Pokażmy, że umiemy myśleć, ale na zasadzie myśleć kierując się dobrem, kierując się empatią, kierując się zdrowym rozsądkiem, a przede wszystkim widzieć człowieka w drugim człowieku, nie myśleć tylko o sobie, nie myśleć o tym, żeby czubek nosa pozwolił mi nie widzieć reszty. Bardzo Państwa o to proszę i kiedy nasze spotkania będą powodować, że się nie zgadzamy, to niech to niezgadzanie, niech ta niezgoda, niech ta różnica zdań będzie na poziomie, kulturalna, niech nie wyzwala ten stan w nas tego, co jest w nas najgorsze. Serdecznie Państwa pozdrawiam, dziękuję i życzę siły, zdrowia i pogody ducha mimo tej fatalnej sytuacji.